Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszą wyprawę rozpoczynamy pod Radoszycami, nad takim nowo otwartym zalewem. To już jest kilka lat, ale dopiero infrastruktura się rozwija. My postanowiliśmy ulokować się właśnie na północnej stronie pasma Gór Świętokrzyskich. Ruszamy w Góry Świętokrzyskie, w nasze ulubione miejsce. Jest blisko. Mamy tylko tak naprawdę półtora, 2 dni na takiej krótkiej wyprawy. Wydelegowaliśmy nasze dzieciaki i z zarządem, z prezesem Dariuszem i z panią prezes Kingą z różnych firm startujemy na dzisiejszą wyprawę. Mamy 3 trajki, jesteśmy przygotowani faktycznie w te potężne faciory. Dariusz dostał nasz prototyp Ventum i cóż, startujemy. Dobra zabawa się tutaj przed nami szykuje. Atakujemy początek pasma gór, ruszamy na górę Dobrzeszowską. Już kiedyś odwiedziłem to miejsce, ale tym razem zamierzam zabrać ekipę. Ruszyliśmy w Góry Świętokrzyskie, ja, Dariusz oraz Kinga. Na 3 mocnych fat trike'ach, obudowani w sakwy. Zabraliśmy ze sobą drona, już zrobiliśmy dzisiejszego dnia trochę przebić, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda taka podróż trójkołowcem, ze wspomaganiem elektrycznym, z takim pełnym osprzętem, to serdecznie zapraszam do odcinka. No i ruszyliśmy już kilkanaście kilometrów trasy. No i pokonaliśmy kilkanaście kilometrów trasy. Dojechaliśmy praktycznie do Góry Obrzeszowskiej, Dobrzeszowskiej. Bardzo ciekawe miejsce. Mieści się tutaj ciekawa świątynia. Już kiedyś zajeżdżałem w ten region. Tym razem to będzie jeden z naszych pierwszych punktów wyprawy. No i wylądowaliśmy na szczycie. Miejsce kultu po byłej świątyni. Jest kilka tematów poruszonych w internecie, musicie sobie zobaczyć na Górze Dobrzeszowskiej. Tak wygląda ten krąg. Bardzo ciekawy kamień. W tym miejscu podobno składano tu ofiary. A z tego, co się orientuję, pobrano próbki, zrobiono testy węglowe i określono tutaj bardzo ciekawe datowanie, ale musicie sobie poczytać w internecie, bo to jest bardzo ciekawe, pokusi Was na odwiedzenie tego miejsca, a przy okazji zawsze możecie przyjechać tutaj dekersem. No. Miejsce zwiedzone. Będziemy sobie stopniowo za każdym razem, kiedy tu przyjedziemy, odkrywać kolejny ciekawy punkt.
Bardzo przyjemne, że tak daleko nas, Dariusz tu powtarza, że są takie miejsca, gdzie rozkręcała się ta nasza regionalna cywilizacja i pierwsze kwestie kultu, kultury i budowy jakiejś bliskości. Jednak tak duży obiekt w tamtych czasach musiał angażować bardzo wiele osób. Nie mogła to być nigdy taka jednoosobowa akcja, tylko musiała jednak grono ludzi mieć wspólne intencje, albo ktoś do tych intencji w odpowiedni sposób namawiał. Więc cóż, przemykamy sobie szlakami powolutku, małą prędkością, brodzimy w leśnych chaszczach, w różnych takich przesmykach, gdzie kładą się drzewa i to daje dużo przyjemności. Czasem gałęzie strzelają pod oponami, ale przy okazji przecieramy szlaki. Staramy się to rysować na aplikacji. Niektóre miejsca są punktami takimi, w których musimy zawrócić, ale myślę, że wykreślamy te punkty i wyznaczymy kilka ciekawych szlaków właśnie w tym regionie, bo jeździ się bardzo fajnie, przyjemnie. Wyskoczyliśmy na 3 trajki, jestem chyba najbardziej obciążony aktualnie, mam wszystkie zestawy sakw. Tak się to prezentuje z jednej strony. Przy lewej ręce mam sakwy podręczne, z tyłu po dwa zestawy sakw, takich po 20-litrowych, szczelnych. I jeszcze jest sporo przestrzeni na tym bagażniku. Przesunęliśmy, kiedy założyliśmy ten górny bagażnik, który umożliwia rozbudowanie właśnie sakw, przesunęliśmy oświetlenie i kierunkowskazy na tył. <clears throat> Tutaj można zobaczyć, jak u Kini wygląda nowe rozwiązanie.
Za 500 metrów. Skręć w prawo.
Postanowiliśmy okratować <clears throat> tą lampkę z tyłu, że w momencie, jak będziemy przemykać takimi leśnymi szlakami, będziemy musieli zrobić nawrotkę, to wtedy ta osłona lampy będzie miała taką funkcję zderzaka, a dolną częścią będzie odbijać się oczywiście opona.
No i tutaj się kwestia opon kłania i Fat Trike to jednak jest narzędzie, które bardzo fajnie sobie radzi w lesie, bo nie dość, że mamy dość duży skok zawieszenia i pięknie pracuje to wszystko i pływa ten rower właśnie w takim terenie. Możecie zobaczyć, tutaj są nierówności, korzenie i tak sobie w sumie śmigamy, to w zależności od ustawienia. Ja mam ustawiony przód, przednie zawieszenie dość miękko, ja mam trochę bardziej twardo, ale z tego powodu, że mam dość dużo obciążenia, więc postanowiłem dobić sobie trochę powietrza do amortyzatorów. I tak przemykamy, kolejna przełęcz, kolejna górka. Piękne widoki. Pogoda, jak sami widzicie, nie praży słońce, więc można wyjechać w długich spodniach, ale jak przebijaliśmy się przez chaszcze, ciekawostką jest te handbary. Kolejny raz już o tym wspominam, ale jest to fajne rozwiązanie. Myślę, że stylistycznie poszukamy jakichś ładniejszych modeli, ale robią naprawdę fajną robotę, bo kiedy przebijacie się przez na przykład takie chaszcze z pokrzywami, to wtedy ładnie opona kładzie te wszystkie chaszcze, a handbary osłaniają nasze dłonie. A dodatkowo za chwilę pojawi się bardzo ciekawe rozwiązanie, które będzie osłaniać przednią korbę, a zarazem będzie poprawiać ciekawie design naszego pojazdu. A jeszcze jest kilka nowinek, które są przemyślane jako adaptacja tego elementu, więc o nich będziemy mówić już w przyszłości, myślę, że całkiem niedalekiej. Godzina 20:23, dojechaliśmy na miejsce. Dzisiaj jechaliśmy w sumie prawie od południa, więc przyjechaliśmy około 5 godzin jazdy, zrobiliśmy około 80 km, więc spokojnie, przełajami, zasuwaliśmy po leśnych ścieżkach. Dojechaliśmy do fajnego domku, rozbijamy się w tym momencie, podłączamy rowery do ładowania i mamy chwilę relaksu w takich pięknych domkach w Wilkowie z ładnym widokiem. Z tego, co się orientuję, na Łysicę, więc będziemy spędzać miłą chwilę, relaksować się, a i będziemy dzisiaj planować sobie jutrzejszy wyjazd, bo będziemy ruszać w stronę Skarżyska Kamiennego Końskich. Chcemy zwiedzić tamten park, zobaczyć, jak wyglądają ścieżki. Przy okazji chcieliśmy pokazać Wam fajny punkcik, bo te domki, jest tutaj bardzo fajna siatka domków. Wszystkie domki widzę, że będą miały, już w tym momencie inwestycja trwa, ale będą miały balie, sauny, więc jest czym wybierać. Od nas to jest około 110 km mniej więcej, jeżeli chciałoby się jechać takimi fajnymi szlakami. Jechaliśmy dzisiaj odcinkiem Green Velo i wylądowaliśmy w takim miejscu. Klimacik jest niesamowity, spokój, cisza na uboczu. Piękna trawka, wszystko zadbane. Jest grill gazowy, jest cała kuchnia, więc robimy za chwilkę kolację.
Well, if you're feeling alright, let me see your red cup. We getting wild tonight, yeah, 'cause we don't give up. 'Cause we got nothing to lose, and we got time on our side. So baby, take a ride, baby, take a ride. Never gonna stop, never gonna die, no. We're getting dumb tonight. We're getting dumb tonight. Yeah. Well, if you're feeling alright, wave your hands in the air. We get loud tonight, yeah, 'cause we just don't care. 'Cause we always get our way, and we never have to try. So baby, take a ride, baby, take a ride. We ain't gonna stop when it feels so right. We getting dumb tonight. We're getting dumb tonight. Yeah, we're getting dumb tonight. That's right. We're getting dumb tonight. Yeah. Listen. Don't you wanna be what I wanna be? Don't you wanna see what I wanna see? Don't you wanna take what we really need? So baby, take a ride, take a ride with me. We getting dumb tonight.
We getting dumb tonight. Yeah, we getting dumb tonight. Come on. We getting dumb tonight. Dumb tonight. We getting dumb tonight. Let's get dumb tonight. Yeah.
I kończymy naszą wyprawę między Widuchem a Zbyszewicami. Piękny widoczek na Belę, już żniwa się kończą w naszym regionie, a my dojeżdżamy do domu. Zrobiliśmy około 190 km. Myślę, że z dojazdem do domu to będzie 190-195 km. Bardzo fajne wyprawy, zarysowaliśmy to na Komoocie, więc będziecie mogli sobie pobrać trasę, którą wykonaliśmy. I od nas do tego punktu, z którego jedziemy, można znaleźć fajny nocleg. Podrzucamy Wam resztę odcinka. Powodzenia!
Tonight. Dumb tonight. We getting dumb tonight. Let's get dumb tonight. Yeah.